Sandra Kubicka. Modelka w ostatnim czasie opublikowała serię niepokojących relacji, które mogą świadczyć o jej problemach w związku z Aleksandrem Baronem. Sandra Kubicka udostępniła Instastory, w którym dodała fragment wywiadu dziennikarza WP, który przeprowadził z jej mężem. W pewnym momencie padły mocne słowa na temat tacierzyństwa słynnego muzyka. Blanka wystąpi w przyszłej edycji Tańca z Gwiazdami. Finał programu wzbudził w widzach wiele emocji. Nie tylko ze względu na uczestników show, ale także występy artystów. Na scenie zaśpiewały m.in. Edyta Górniak utwór Love, czy Maryla Rodowicz i Roxy Węgiel piosenkę Damą być. Doda pogodziła się z Edytą Górniak. Takiego zakończenia 15. edycji Tańca z Gwiazdami nikt się nie spodziewał. Edyta Górniak pogodziła się z Dodą. Przypominamy, że panie były od lat skonfliktowane i publicznie obrzucały się błotem. Dom Mariusza Pudzianowskiego. Strongman mieszka w ogromnym domu. Na elewacji dominuje kolor ciemnożółty z czerwonymi cegłami. Całość podkreśla ciemnobrązowy dach. Wewnątrz urządzony jest w stylu sportowca. Oczywiście znalazło się miejsce na siłownię. Dom urządzony jest w tradycyjnym polskim stylu. Sebastian Karpiel-Bułecka to artysta o wielu talentach. Poza muzyką jest również architektem, który zaprojektował także swój góralski dom. Jest on utrzymany w duchu regionalnej kultury. Dom Małgorzaty Kożuchowskiej. Jedna z najbardziej znanych polskich aktorek posiada dom w podwarszawskim Konstancinie, na luksusowym osiedlu Rezydencja Chojnów. Bardzo rzadko dzieli się informacjami ze swojego życia prywatnego, ale z jej konta na Instagramie możemy dowiedzieć się, jak mieszka. Dom Gwiazdy Kuchennych Rewolucji to istne odwzorowanie jej temperamentu. Znajduje się w Łomiankach pod Warszawą. To stary budynek, który obecnie przypomina hacjendę. Julia Wieniawa tańczy, śpiewa, gra w filmach i teatrze. Marki chętnie z nią współpracują, a na jej koncie pojawiają się cały czas kolejne projekty. Tak wygląda dom Maryli Rodowicz w Konstancinie. Sama willa ma już ponad 100 lat. Maryla Rodowicz kupiła ją i odrestaurowała wraz ze swoim byłym mężem, Andrzejem Dużyńskim. Mąż wiedział, że ten Konstancin to moje marzenie. I to miała być niespodzianka, opowiadała 78-letnia dziś piosenkarka w jednym z wywiadów.